Dzisiaj wam pokażę mojego setup checka. To krzesło nie gamingowe, ale jest. Mamy tutaj, tak wygląda mój cały setup. Ogólnie LEDy za 4 dychy. SteelSeries. Rifle piątka. Wygląda komputer szkolny. Klawiatura od Corsaira K70 Core. Takie oto figurki. Fingerboardzik. Lampa. Figurka i kamera chyba najdroższa ze wszystkiego. Nie podam wszystkich rzeczy ceny. Jeszcze słuchawki z Lidla służą mi kilka lat. Z pięć. I jeszcze karmelek dodatkowo. Dokładnie to tak wygląda mój setup.